Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Paweł, towarzysz Gugała. Obiecywaliśmy sobie, znaczy ja wam, <laughs> ten odcinek już wcześniej, ze względu na to, że jeden z widzów bardzo zabiegał e, o to, żeby o tym materiał nagrać. Z tego co pamiętam, to chyba był pseudonim Nyba, Nybba, jakoś tak, mniejsza o większość, ale temat dość ciekawy. W związku z tym, że mamy okres wakacyjny, podróże, e, aczkolwiek wędkarze podróżują cały rok, więc może to być e, coś przydatnego dla nas. Mianowicie chodzi o wędki w wersji Traveler. Mamy akurat, no tak się gwiazdy szczęśliwie na niebie ułożyły, że mamy tych travelerów kilka na stanie, więc może warto by było przybliżyć, e, co z czym się je, kiedy, po co, jak, dlaczego i pokazać Wam kilka tych patyków. No przede wszystkim podróże lotnicze, żeby mieć problem z głowy z przewożeniem dwuskładowych wędek, e, z zamawianiem jakiegoś bagażu e, specjalnego, sportowego, ponoszenia dodatkowych kosztów. Właśnie travelerka możemy sobie zmieścić do walizki, do bagażu rejestrowanego, do luku bagażowego i te travelery, które tutaj pokazujemy, powinny nam się zmieścić. Jeżeli macie walizkę tam w zależności od linii lotniczych, powiedzmy limit bagażu do dwudziestu, dwudziestu pięciu kilogramów, niektóre nawet do trzydziestu pięciu mają, to spokojnie Wam te travelery się zmieszczą. Na końcu Wam pokażę najdłuższe travelery, jakie mamy i mi ten najdłuższy właśnie do takiej walizki dwudziestokilogramowej wchodzi, więc wasze, do waszych też powinny się zmieścić. Będą to travelerki od marki Savage Gear. Na końcu Wam pokażę od Westina, bo tam są travelery, które urzekły moje serce. No i tutaj jeszcze wyciągnęliśmy dwa kije na samym końcu. Znaleźliśmy na magazynie, takie przeglądając od Flagmana, więc może od nich zaczniemy. Zobaczcie, tak to wygląda po złożeniu. Co prawda pokrowiec jest, jest miękki, ale jak będziecie to chowali do walizki, to sobie możecie to galotami jeszcze tam dodatkowo jakoś owinąć, zabezpieczyć, żeby mieć e, jakby większą pewność, że Wam tego nie złamią. Ale powiem Wam, jeszcze tak wrócę do tych Westinów długich. Tam mam wędkę trzy zero trzy, która w walizce wchodzi mi po skosie tak od rogu do rogu. E, dwukrotnie z, z nią leciałem i byłem święcie przekonany, że ją połamią. Póki co jeszcze im się nie udało, więc jakaś tam amortyza-, amortyzacja zawsze w tej walizce jest i wcale nie jest tak łatwo w luku bagażowym e, w tej walizce tego travelera połamać, jakby się mogło wydawać. Pierwszą wędką e, będzie Flagman dwieście trzynaście do dwudziestu ośmiu. Słuchajcie, ja tego kijka wcześniej nie miałem w ręku, więc sam jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało. Era travelerów, które kiedyś po złożeniu e, e, przypominały po ugięciu taki wielokąt, bo były przesztywniane na tych połączeniach, spigotach. Wydaje mi się, że odeszła. Te, te wędki naprawdę niektóre jakby się tak na pierwszy rzut oka dać komuś przyjrzeć, to mógłby nie zauważyć, że to są travelery. Travelery, przepraszam. E, więc sobie tego, e, to jest Plex Mobile. <laughs> Tak prawie jak ten, jak jakieś e, Telekomórkowe sieci, Plex Mobile. Dobra, niech będzie. jeden, dwa, trzy, cztery i ostatnie moje słowo pięć. Czyli mamy pięć składzików. Ja tylko sobie tak bujnę. E, ta wędka jest dość szybka, także jeżeli byście potrzebowali coś troszeczkę pod szczupaka, troszeczkę pod sandacza, ja Wam oczywiście e, zaraz powiem, ile to kosztuje, bo wszystkie te kijki zrobiliśmy w promocji. Możecie je przez internet kupić, podlinkuję Wam ewentualnie. Tu u nas w sklepie stacjonarnym w Józefowie pod Otwockiem na ulicy Piłsudskiego szesnaście A przyjść sobie podotykać. No co, całkiem wygodnie to w ręku leży. E, jeżeli chodzi o... Chłopcy coś tam nas za, za, zagadują. Adrian dostanie w czambo. By pomógł poprzyginać, ale nikomu... Znaczy nie to, że się nie chce. Chłopaki też mają swoją robotę i nie zawsze mają czas mi pomóc. Także dość szybka wędka. Nie jest to X-Fast, ale powiedzmy taki faścik od flagmana dwieście trzynaście centymetrów od sześciu do dwudziestu ośmiu. Krótki dolniczek, taka sandaczóweczka podróżnicza. I już Wam mówię, ile ona kosztuje. dwieście dwadzieścia osiem złotych za ten patyk. Pamiętajcie, że jeżeli jakiś produkt nie jest przeceniony, nie jest na e, promocji, to możecie wpisać e, podczas robieniu, e, robienia zakupów e, kod rabatowy YouTube i wtedy dostaniecie dziesięć procent zniżki e, na asortyment nieprzeceniony, tak jak wcześniej wspomniałem. Dobra. E, jeszcze zostaniemy przy flagmanie, bo tu mamy kolejny kijek z tej samej serii. Może już go nie będę wyciągał. dwieście trzynaście centymetrów od czterech do dwudziestu czterech, akcja fast. I ten fast się zgadza. To nie jest X-Fast, nie jest taki szybki, ale da się nim, da się nim jigować, więc ma, macie nieco lżejszy odpowiednik, tak żeby też ten film nie trwał pięć godzin, bo go nikt później nie obejrzy. No tutaj Savage Gear wychodzi na prowadzenie, jeżeli chodzi o travelery, travelery w naszym sklepie, bo jest ich e, najwięcej. Zaczniemy od wędki dwieście piętnaście centymetrów do osiemnastu gramów z czterystu trzydziestu ośmiu złotych na trzysta czterdzieści trzy jest aktualnie cena e, zrobiona. E, co ciekawe, no te twarde etui, jakby ktoś, nie wiem, chciał to do samochodu wrzucić, e, bał się, że taki materiałowy pokrowiec może nie, nie w pełni ochronić jego, jego wędkę, to tutaj te Savage Geary mają właśnie, e, to jest seria S G cztery, mają e, ten twardy pokrowczyk. E, Savage Gearami już miałem okazję się, się wcześniej bawić, więc też Wam mogę powiedzieć, że nie ma e, jakby większych zastrzeżeń, jeżeli chodzi o przesztywnienia na, <clears throat> na połączeniach. Tutaj mamy wędkę jeden, dwa, trzy, cztero składową. Ona jest opisana do osiemnastu gramów, ale ja bym tam spokojnie dwadzieścia, dwadzieścia dwa jej dał i to też jest wędka dość szybka. Powiedzmy, nie jest ani zbyt lejąca, ale spokojnie dałoby się nią Jest dość szybka, z dość miękkim tym szczytem. Więc jakiś tam sandaczyk na lekko, taki powiedzmy cięższy okoń, no bo jak jeździcie gdzieś tam za granicę, będziecie, nie wiem, w Holandii, powiedzmy na kanałach, czy gdzieś tam w Wielkiej Brytanii, gdzie jest duża szansa na okonie między czterdzieści a pięćdziesiąt centymetrów, to taka wędka do osiemnastu gramów jak najbardziej spełni wasze oczekiwania. Weźmiemy kolejny kijek, kijek dwieście czterdzieści trzy do dwudziestu pięciu. Trzeba pamiętać o tym, że już tutaj będzie nieco dłuższy ten pokrowiec. Kurczę, nie wziąłem miarki, a miałem to wziąć, żeby wam zmierzyć. Jeden mam do kolana, a drugi poza kolano, jeśli to komuś coś pomoże, ale możecie do nas maila napisać i jeżeli będziecie zainteresowani tą długością, i wtedy postaramy się zmierzyć i wam, i wam w mailu odpowiedzieć. Tak dużo półek, ja nie wiem, gdzie tego odkładać. Więc kolejną wędeczkę sobie już rozkładamy. To jest też czteroskład. Generalnie seria S G cztery jest dość znana, w fajnym takim kamuflażowym designie zrobiona. Powiedzmy takim bardziej outdoorowym looku. Tu mamy dłuższy kijek. Co ciekawe, w tych S G cztery, tak samo jak w S G dwa, jest dorzucona kontra do mocowania kołowrotka. Bardzo jakby praktyczne i proste zastosowanie. Dokręcacie sobie kołowrotek, a później jeszcze macie nakrętkę kontrującą, jeszcze z uszczelką. Możecie to dokręcić i podczas łowienia komfortowo sobie machacie kijkiem, nie martwiąc się o to, czy coś tutaj Wam się czasem pod dłonią nie odkręca. To też jest kij o uniwersalnej akcji, dość szybki, dwieście czterdzieści trzy centymetry od siedmiu do dwudziestu pięciu gramów, czyli nieco dłuższy, nieco większy zasięg rzutu będzie, będzie mógł mieć, jeżeli takiego potrzebujecie. Powiem Wam, na jakieś takie e, większe pstrągi zagraniczne to wcale nie jest grzech. Kij do dwudziestu pięciu gramów, e, spokojnie, spokojnie sobie poradzicie e, z pstrągami pięćdziesiąt z plusem. I ta wędka z pięciuset siedmiu złotych aktualnie kosztuje trzysta siedemdziesiąt cztery. To też e, e, zawsze staram się na bieżąco Wam podlinkowywać, żeby gdzieś nie uciekło. Czekajcie, gdzieś to muszę tak poskładać, żeby się w tym potem nie pogubić. E, jeszcze jeden kijek od S G, e, S G cztery, dwieście piętnaście do czterdziestu gramów. E, tu już będzie, tak podejrzewam, jeżeli ta wędka zachowa szybkość, no to już będzie kijek, który mi, którym byśmy mogli na przykład jerkami się pobawić, tak? Nie jest zbyt długi, dwieście piętnaście centymetrów, więc skrypy nie będzie nam przeszkadzał. W tej długości fajnie można przynętę poanimować. Przy szybkiej wędce i takiej dość krótkiej ta ewentualny jerk albo twitch fajnie się słucha i można, można, można fajne takie gdzieś tam odskoki na bok, podciągnięcia. Tak, nie za szybka, nie za wolna, nie za wolna ta wędka jest, więc spokojnie przy tej szybkości i możecie cięższym opadem próbować łowić sandacze, albo ewentualnie jerkami takimi między osiem a dwanaście centymetrów w tym przedziale do czterdziestu gramów na pewno da radę. Nie pamiętam, czy mówiłem cenę. Operator kiwnij głową, mówiłem cenę? Okej, no to dziękuję, to, to znaczy, że tak. E, ostatnią wędką dwieście czterdzieści trzy centymetry do czterdziestu pięciu gramów od S G cztery Medium Game. E, nieco dłuższy właśnie travelerek, jakbyśmy chcieli z brzegu sobie machnąć gdzieś dalej przynętą, albo na jakiejś większej rzece, potrzebujemy nieco więcej zasięgu. Jerkować pewnie będzie ciężko, ale jakąś dużą, dużą, no dużą, no średnią taką gumą, wahadłem, obrotówką. Jerka jak się uprzemy, też takim kijem poprowadzimy. Musimy po prostu wbić sobie w nawyk podczas łowienia nieco inne trzymanie kija, nieco inne prowadzenie, e, odprowadzanie w bok. Tak, ten kij też będzie taki nie za szybki, nie za wolny, więc z opadu da radę nim połowić. dwieście czterdzieści trzy centymetry do czterdziestu pięciu gramów. E, jeżeli chodzi o cenę tego kijka, z pięciuset piętnastu na trzysta dziewięćdziesiąt jeden złotych. Jeszcze, jeszcze chyba mi tu przyszykowano jednego travelera. Ło, to mnie najbardziej ciekawiło. Od Berkleya U R B N dwieście dziesięć do piętnastu, więc podejrzewam, że to może być taka, e, lekka sandaczówka, ewentualnie cięższa okoniówka, gdzieś tam na nieduże przynęty się pobawić. Zobaczymy, jak będzie z jego szybkością, bo U R B N, ta seria, e, generalnie słynęła, nadal słynie z X-Fastów, z szy-, z szybkich takich ciętych kijków sandaczowych i okoniowych. Zobaczcie, jaki ma fajny design, taki, e, bardziej s-, streetwearowy, street fishingowy, gdzieś tam się po mieście pobujać, po jakichś bulwarkach, po kanałach porzucać sobie. Fajny temacik, do plecaka to można zawsze wrzucić. Gdzieś tam sobie metrem na przykład albo komunikacją przejechać z jednego miejsca na drugie, nikomu nie przeszkadzając. No tak, jest szybki ten kij, ale już widzę, że, że patrzcie, sama szczytówka zachowuje się tak, jakby była wklejką. Ja podejrzewam, nie mam akurat parametrów technicznych, że sam szczyt yy, to jest tak, jak właśnie byśmy wklejaneczkę założyli, czyli miękki temacik. Yy, no generalnie do łowienia, ja bym go raczej używał do okoni, na jakieś wirujące ogonki, może jakiś mały dropshocik. Yy, można sobie podjigować czeburaszka, yy, jakieś główki małe jigowe. Yy, tylko jeszcze zapomniałem ceny.
Ceny, jak znajdę pokrowiec, to ją Wam powiem. Jest tutaj dwieście sześćdziesiąt dziewięć złotych, a jeżeli ta cena nie jest ceną popromocyjną, to pamiętajcie, że po wpisaniu, podczas robienia zakupów, po wpisaniu koba-, ko-, kodu rabatowego YouTube dostaniecie jeszcze minus dziesięć. Chodź szybko jeszcze pokażemy tylko e, trzy trawelery od Westina i tam będą takie tematy, no bo też coraz więcej wędkarzy jeździ za granicę po świecie za łososiami, trociami i potrzebują na przykład wrzucić do luku bagażowego trociówkę. I tu będziemy mieli wędki od Westina z serii W dwa dwa siedemdziesiąt, trzy zero trzy i trzy trzydzieści. E, wszystkie są, e, chodź tutaj przejdziemy, o ciężarze wyrzutowym do trzydziestu gram. Ja już nie będę ich wyciągał, bo to są długie kije. E, pokaż, jakbyś mi pokazał kamerkę. Oto tak, postaramy się tylko przybliżyć. Seria W dwa, one są e, bardzo lekkie. Ja tego trzy zero trzy przerabiałem na Islandii, no naprawdę tyle ryb przez niego prze-, przerzuciłem. I e, naprawdę są dość lekkie te kije i nie ma tego przesztywnienia, gdzie przy łowieniu troci, łososi e, czy jakichś dużych pstrągów w dużych, szerokich e, rzekach zależy nam na elastyczności tego kija i mocy, to spokojnie te wędki e, dadzą radę, więc warto sobie <laughs> świat, takiego mam Bożego operatora, nawet światło mi tu <laughs> robi, jak górnik między tymi wędkami tutaj się zanurzyłem. E, także te W dwa też są naprawdę godne e, temu, żeby chwilę się nad nimi zastanowić. Musicie pamiętać, że właśnie te e, travelerki będą nieco dłuższe od pozostałych. No to mamy trzy czterdzieści jest ta najdłuższa. To jest ciekawy temat. E, także pamiętajcie, że postaramy się em, Wam wszystko podlinkować, żebyście mieli łatwy dostęp. Ewentualnie znajdziecie nas w Józefowie między Otwockiem a Warszawą na ulicy Piłsudskiego szesnaście A. Subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. Zostawcie łapkę, komentarz dla zasięgu i trzymajcie się. Wszystkiego dobrego.